Mongolia, ty zdrajco. Byliśmy przyjaciółmi, dlaczego to zrobiłaś? Mogliśmy żyć w pokoju.
Ej, słyszałaś? W pokoju. Ha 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 ha, totalnie. Żałosne, a to jest na serio cicho zakładnicy, zaraz wam zrobię zdjęcie i sojusznicy będą musieli się poddać, ha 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 ha. Kurwa, co to było? Zadzwonię na Egiptu, powiem mu, dał nam wsparcie, ktoś chyba tutaj jest, dlatego do niego zadzwonię. Czat, sprawdź co to było i spokojnie poradzę sobie z nimi.
Australia.
Dobra panowie, marcie się do mnie dołączyć albo siłą to zrobię.
Nigdy.
Nie daję ci innego wyboru.
Czekaj, to ta Ruska? Zmieniła Mongolię Imperium Mongolskie.
Zgadłeś, a ty użyję tej mocy jej przewrócić dwie potęgi, wiecie to jakie potęgi są.
Nie, nie możesz tego zrobić.
Właśnie mogę zasłużyć zaklęcia.
3 w
A my żyjemy osiema przyjacielu, jak my żyjemy, jak ty żyjesz, powiem wam co się zmieniło na tym świecie. Dużo się zmieniło, ale skąd masz tą ruskę? Bardzo, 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 bardzo istnieją milion uniwersum te światów, 10 twórców, znam 3 twórców, jednym dogadałem się, nazywa się zdrajca, wiecie co jest zdrajca, wiecie czemu, wiesz dlaczego jest zdrajcą, mówił mi, powiedział, marzył władnąć wszystkim uniwersum. Bardzo ciekawe, ale co teraz? Teraz czas zniszczyć świat.
Idziemy.
To pamięta drogę?
Ja nie pamiętam, ja nie pamiętam.
Dobrze, ja tutaj jestem, a ja pamiętam cię droga. Idziemy tam.
Dobra, dwie osoby będą musiały wejść do tego budynku, a jedna będzie musiała zostać na czatach.
Ja dostanę na czatach, a wy idźcie. O Boże, co się tutaj stało?
Mam nadzieję, nie przyszliśmy za późno.
Dobra, chodźmy. Co wam zrobił?
Ty, gdzie jest tych dwóch?
On przemienił ich cesarstwo meksykańskie Imperium Argentyńskie, a potem usuń ojcarów i uwięził nas. Tych łańcuchów nie da się zniszczyć, tylko musicie ukraść jemu ruskie i nas uratować. O, zabiliście tych ochroniasy?
Jaki ochroniasel?
Oni pilnują wyjścia.
15 minut wcześniej. Trochę jestem głodny, jem bananka.
Masz, poddasz się i oddawaj bananka, wtedy nic się nie stanie.
Ha ha ha, ta na pewno i myk jak banan teraz wy. Macie tylko banana, tylko macie nie zostawić.
Nie, teraz nie wystarczy nam banan, teraz będzie kara, zabiłeś jedną z nas. Masz przechlapane.